Q A D od samego początku za cel działania postawiło sobie pewną branżowość, czyli skupienie się na pewnym wybranym obszarze rynku i budowanie rozwiązań zarówno produktowych, jak i kompetencyjnych w firmie w oparciu i dla tych konkretnych wybranych branż. Szeroko rozumiana branża to jest ogólnie mówiąc produkcja i dystrybucja. I w ramach tak szerokiej zdefiniowanego obszaru skupiamy się na sześciu konkretnych branżach, czyli motoryzacja, przemysł medyczny, elektronika, przemysł, produkty, produkty konsumenckie i produkty spożywcze. No i teraz przechodząc do korzyści dla klienta i dlaczego ta strategia jest ciekawa i może przynosić te korzyści, to powoduje, że system nie jest rozbudowany ponad miarę, tak? Jeżeli system miałby obsługiwać i spełniać potrzeby każdego, to oznacza, że musiałby zawierać w sobie bardzo dużo funkcjonalności, które by w różnych sytuacjach były wykorzystywane przez różne firmy. W naszym systemie tak nie jest. W naszym systemie funkcjonalności, które tam są, są potrzebne dla tych konkretnych branż, które wymieniłem wcześniej. I to sprawia, że system jest, nazwijmy to, szczupły, czyli głęboko wchodzi w pewne potrzeby konkretnych firm, a nie ma przerostu funkcjonalności, które są im niepotrzebne. I teraz dzięki temu ten system jest łatwo wdrażalny. To powoduje, że czas wdrożenia jest krótki, to powoduje, że koszt wdrażania jest mniejszy, no i to powoduje, że czas zwrotu z inwestycji, o który każdy menadżer pyta, jest dosyć szybki. Później utrzymanie tego systemu jest też tańsze, łatwiejsze. Na pewno nauczenie się takiego systemu, który nie jest przeładowany funkcjonalnościami i nie ma skomplikowanego procesu obsługi tego systemu, też jest ważne i bez, nie bez znaczenia, zwłaszcza gdy jest duża rotacja pracowników i, i ci pracownicy muszą się co chwila uczyć tego systemu, nowi pracownicy uczą się tego systemu. No także to powoduje, że wydaje nam się ta strategia bardzo ciekawą do zaoferowania. A, no i oczywiście tą strategię potwierdzają pewne badania analitycznych firm, które są prowadzone, które pokazują, że ta strategia branżowości i wyszczuplania systemu i skupiania się na konkretnych funkcjonalnościach i branżach sprawia, że system ma bardzo dobry wskaźnik tak zwany T C O, czyli Total Cost of Ownership, czyli sumując wszystkie koszty utrzymania systemu w trzech czy pięciu latach, no to w pewnych segmentach rynku Q A D jest ewidentnie bezkonkurencyjny. Tak samo patrząc na korzyści mierzalne, które, które są firmy, które potrafią mierzyć z wdrażania takich systemów, te korzyści również są ciekawe, najciekawsze w pewnej klasie firm właśnie dla Q A D. No i na sam koniec oczywiście to R O I, o którym mówiłem wcześniej, też jest krótkie. Robiliśmy nawet takie badanie my tu w Polsce dla kilku wybranych naszych klientów i według pewnej metodologii te R O I były naprawdę atrakcyjne, idące nie w lata, jak, jak to się dzieje w dużych, skomplikowanych wdrożeniach, a w miesiącach.